Sandra Siwak, witam Państwa i zapraszam na serwis informacyjny telewizji Teletop Sudety. Program Embargo prowadzony przez Caritas w Świdnicy został pozytywnie zakończony. Około dwieście dwadzieścia ton warzyw i owoców zostało rozdanych potrzebującym. Magazyn w Lutomi Górnej jest na tę chwilę pusty.
Caritas Diecezji Świdnickiej we współpracy z Caritas Polska realizował program Embargo. Celem akcji było zagospodarowanie nadwyżek produktów rolnych, owoców i warzyw wycofanych z rynku w konsekwencji rosyjskiego embarga. Do magazynu Rolniczej Spółdzielni Produkcyjnej w Lutomi Górnej trafiło dwieście ton kapusty i dwadzieścia ton jabłek. Produkty były najwyższej jakości, posiadały świadectwo Inspekcji Jakości Artykułów Rolno-Spożywczych. Caritas przekazał je nieodpłatnie do jadłodajni, świetlic środowiskowych i ośrodków dla najuboższych. Caritas Diecezji Świdnickiej informuje, że w kilka dni po wyemitowanym w naszej telewizji materiale dotyczącym akcji embargo cały nakład warzyw i owoców został już wydany. O kolejnych akcjach Caritasu będziemy naszych widzów informować na bieżąco.
W tym wypadku śmiało można powiedzieć, że dwadzieścia lat minęło jak jeden dzień. O kogo chodzi? Piękny jubileusz obchodził w ostatnią sobotę Zespół Szkół Hotelarsko-Turystycznych w Świdnicy.
Teatr Miejski w Świdnicy zapełnił się zacnymi gośćmi Zespołu Szkół Hotelarsko-Turystycznych imienia Tony'ego Halika w Świdnicy. Nie brakowało przedstawicieli władz samorządowych, absolwentów, aktualnych uczniów oraz dyrekcji zaprzyjaźnionych szkół z Malty oraz Niemiec. Jednym z bardzo ważnych elementów kształcenia w zespole szkół stały się programy partnerskie ze szkołami nie tylko z Europy, ale nawet z Azji i Ameryki Południowej. dwadzieścia lat istnienia to bardzo dużo. Dyrektor Aldona Liszka-Urbańska ma już jednak wizję na kolejne lata działania. Jakie są plany na kolejne dwadzieścia lat?
<laughs> Tak na dwadzieścia to ja aż tak daleko myślą nie sięgam, ale powiedzmy sobie, że na dziesięć to w dalszym ciągu rozwijanie staży zagranicznych, bo to naprawdę bardzo rozwija młodzież i bardzo buduje. Jest pomysł na staże zagraniczne, bo jest taka dzisiaj możliwość dla nauczycieli. I chyba zaczniemy od Malty, mamy dzisiaj gości z Malty i na pewno jutro na roboczo będziemy rozmawiali o organizacji takowych staży dla nauczycieli. No, chcielibyśmy poszerzać bazę tyle tylko, że lokalowo już nie mamy gdzie. Szkoła na Równej jest pełna i schronisko młodzieżowe również jest wypełnione po brzegi. No i rozwijamy się cały czas, ponieważ na przykład w ubiegłym roku wprowadziliśmy nowy zawód florysta i robimy z powodzeniem już drugą turę kursów kwalifikacyjnych dla dorosłych ludzi i one naprawdę cieszą się ogromnym powodzeniem.
Mottem nazywanej hotelarką szkoły jest stwierdzenie swojego patrona, Tony'ego Halika, brzmiące: urodziłem się dla przygody. Szkoła prowadzi liczne konkursy, w tym powiatowy konkurs języka niemieckiego.
Uczniowie zdobywają laury w konkursach przedsiębiorczości. Według rankingu Rzeczpospolitej zespół szkół w dwa tysiące jedenastym i dwa tysiące dwunastym roku był najlepszym technikum w powiecie świdnickim i jedenastym w województwie.
To jest oczywiście trudny kawałek chleba, zwłaszcza szkoła w takiej branży, która się wiecznie zmienia, bo tutaj mody w hotelarstwie i gastronomii są różne, trzeba jakby za nimi nadążyć, trzeba z procesem edukacyjnym zdążyć za nowymi trendami, nowymi urządzeniami, ze wszystkim i jak na razie nam się to wszystko udaje, z wykorzystaniem środków unijnych, z wykorzystaniem pieniędzy organu prowadzącego, ale nam się to udaje.
Gratulujemy gronu pedagogicznemu kreatywności, profesjonalizmu i nieustannego poszukiwania nowych pomysłów na stwarzanie młodzieży jak najlepszych warunków do nauki. Czekamy już na kolejne jubileusze.
Rafał Ząbczyk zrezygnował z walki o fotel prezydenta Świdnicy. Założyciel i jeden z liderów Świdnickiego Forum Rozwoju podczas inauguracji wyborczej ugrupowania wprawił w zaskoczenie zebranych na sali gości. Jego miejsce w wyścigu o prezydenturę zajmie Marcin Paluszek.
Jak mówi pewne przysłowie, nie zmienia się koni podczas przeprawy przez rzekę. Nie było jednak innego wyjścia, przyznaje radny Rafał Ząbczyk, którego decyzja o rezygnacji z walki o fotel prezydenta Świdnicy była zaskakująca.
Zaczął się jakiś bardzo dziwny atak praktycznie ze wszystkich stron. Gdyby dotyczył programu i tego, co proponujemy, byłoby to akceptowalne, traktowalibyśmy to jako normalną walkę polityczną. Natomiast w sytuacji, kiedy zaczęło to dotyczyć spraw typowo prywatnych, osobistych, wręcz bardzo intymnych, które uderzają w moją rodzinę, w moje najbliższe osoby, ja zdecydowanie sprzeciwiam się wprowadzaniu takich rzeczy do dyskursu politycznego i w proteście przeciwko takiemu poziomowi podjąłem taką, taką decyzję wspólnie, wspólnie z kolegami ze Świdnickiego Forum Rozwoju.
Ząbczyka zobaczymy jednak na listach wyborczych. Ubiega się on bowiem o reelekcję w wyborach do Rady Miasta Świdnicy. Startuje z okręgu numer dwadzieścia jeden. Świdnickie Forum Rozwoju wystawi jednak nowego kandydata, który powalczy w wyborach prezydenckich. Będzie nim Marcin Paluszek, lider i jeden z założycieli ugrupowania.
Szanujemy decyzję Rafała, to są jego osobiste sprawy i, nie, i jeżeli on podjął taką decyzję, to ją w pełni szanujemy. Ja jak najbardziej jestem gotowy na walkę, walkę merytoryczną, walkę na argumenty programowe. My mamy przygotowany dobry program, program, który powinien spodobać się wszystkim Świdniczanom, program, który był przez Świdniczan konsultowany, był przygotowywany przez nich, więc jak najbardziej staję z przyłbicą otwartą do boju i myślę, że dam z siebie wszystko.
Świdnickie Forum Rozwoju jest nową siłą na scenie politycznej miasta. Stowarzyszenie powstało dwa lata temu i zrzesza głównie młodych ludzi. Jak przekonują, ich siłą jest program przygotowany po to, aby zmienić Świdnicę. Chcą przewietrzyć miasto i zakończyć erę samorządowych dinozaurów.
Po pierwsze to, że oparty jest na trzech filarach porozumienia ruchów miejskich, które jest tworzone przez osoby, ekspertów od miast. Nasz program był konsultowany również z ekspertami, profesorami z Z Uniwersytetu Poznańskiego oraz Warszawskiego. Nasz program przez wiele miesięcy był konsultowany z mieszkańcami. Na podstawie zebranych materiałów stworzyliśmy jeden uniwersalny program, który, tak jak powiedziałem wcześniej, spe- powinien spełniać oczekiwania większości świdniczan.
Kandydaci Świdnickiego Forum Rozwoju chcą przekonać swoich rówieśników, by wrócili do Świdnicy. Liczą na młodych wyborców, których chcą zmobilizować do udziału w głosowaniach. Ich celem jest pięć mandatów w Radzie Miasta.
Po pierwsze to jest to, że Marcin powalczy w drugiej turze, z kim zobaczymy o fotel prezydenta, a naszym sukcesem będzie pięć mandatów, na tyle liczymy.
Program wyborczy oraz sylwetki kandydatów można znaleźć na stronie internetowej w w w kropka s f r kropka org kropka p l.
Rozpoczęła się walka o głosy wyborców. Partie i ugrupowania polityczne na różny sposób starają się pozyskać ich sympatię. Członkowie Komitetu Wyborczego Wyborców Sabiny Cebuli w sobotę jedenastego października wyruszyli na ulice Świdnicy i Strzegomia, aby zabiegać o poparcie mieszkańców.
Akcja wyborcza ruszyła. Kandydaci do Rady Powiatu ze Świdnickiego Okręgu z Komitetu Sabiny Cebuli wyszli na ulicę. Rozmawiali z napotkanymi mieszkańcami i przekonywali do poparcia ich ugrupowania w nadchodzących wyborach samorządowych. Zamiast kiełbasy wyborczej proponowali słodycze i rozmowę o przyszłości powiatu.
Pytają o nasz stosunek do turystyki. Mamy zamiar, mamy zamiar podziałać w kierunku takim razem z gminami, z radnymi gmin, żeby ta turystyka w naszym rejonie nie była tylko jednodniową, ale przynajmniej dwu, trzy, czterodniową, dlatego nasza propozycja udrożnienia Bystrzycy dla kajakarstwa górskiego, dlatego nasza propozycja ścieżek rowerowych od tamy do tamy. To są takie punkty, które ludzie przyjmują ze zrozumieniem i z zadowoleniem.
Świdniczanie dość pozytywnie reagowali na zaczepki kandydatów.
Troszeczkę inna jest rozmowa w Strzegomiu, tak, a trochę inna w Świdnicy. W Świdnicy, jak jesteśmy tutaj dzisiaj też na spotkaniu z mieszkańcami, mieszkańcy zainteresowani się, są przede wszystkim ochroną środowiska, co mnie bardzo cieszy. Interesuje ich Zalew Witoszówka, kiedy będzie uruchomiony, w jaki sposób będzie można korzystać. Interesują ich miejsca spacerowe, parki, też im zależy bardzo na parkach, ale przede wszystkim też interesują się lokalną służbą zdrowia, w jakich strukturach chcemy, żeby została, jakie jest nasze zdanie. To są główne tematy poruszane tutaj w Świdnicy.
Inauguracja K W W Sabina Cebula Porozumienie dla powiatu, dla gminy przed nami. siedemnastego października w Strzegomiu poznamy pełen program ugrupowania oraz kandydatów.
Seniorzy po raz kolejny spotkali się w Galerii Świdnickiej na wspólnym podwieczorku. Były tańce, konkursy z nagrodami i występy zespołów, a do tego słodki poczęstunek dla każdego.
W programie znalazł się występ zespołu Akord ze Świebodzic, który dwukrotnie już gościł z koncertem w Galerii Świdnickiej. Zespół prowadzi od lat Związek Emerytów i Rencistów oddział w Świebodzicach, którym kieruje Jan Welc.
Patrząc na Pani pracę, Pani Beato, tak w galerii, jak i W Radzie Miejskiej jako, jako radna, to widzę, że jest Pani dla wszystkich ludzi, począwszy od najmłodszych do najstarszych i wszyscy Panią za to kochają. My również. Dziękujemy bardzo. Skromniutko, ale przygotowaliśmy Pani Beato podziękowanie, bo na co innego nas nie stać.
Zespół śpiewaczy wykonał piosenki z dawnych lat i zachęcał do wspólnego śpiewania.
Raz, dwa, trzy, hop. Super! Jeszcze raz.
Na gości czekały także wspólne zabawy ze Stowarzyszeniem Miłośników Tańca Jubilat. Młodzi ludzie porwali do tańca chętnych.
Chcieliśmy w ten sposób zorganizować takie sympatyczne, wesołe, muzyczno-taneczne popołudnie dla tych, którzy są już poza okresem aktywności zawodowej, którzy teraz mają czas dla nas, czyli dla swoich dzieci, dla wnuków, mają czas na rozwijanie swoich pasji. Takie spotkania też wyzwalają pasję, zachęcają do tego, żeby samemu angażować się choćby w takie przedsięwzięcia jak zespoły śpiewacze, jak taniec.
Na scenie wystąpili też podopieczni warsztatów terapii zajęciowej w Mokrzyszowie, a na koniec zaśpiewali uczestnicy studia piosenki Fart z Bielawy.
Policja sprawdza okoliczności wypadku, do którego doszło w Jaroszowie. dwudziestosiedmioletnia kierująca samochodem osobowym zjechała na pobocze i najpierw potrąciła szesnastolatka, a następnie uderzyła w budynek mieszkalny.
Jak informuje Robert Topolski z Komendy Powiatowej Policji w Świdnicy, przyczyną zdarzenia było najprawdopodobniej niezachowanie odpowiedniej ostrożności. Pieszy doznał złamania nosa oraz ogólnych potłuczeń. Kobieta zatrzymała się na budynku i naruszyła jego konstrukcję, przez co do lokali zastępczych ewakuowano wszystkie zamieszkujące w nim osoby. Czteroosobowa rodzina została tymczasowo ulokowana w jednym z mieszkań przy ulicy Świdnickiej w Strzegomiu.
Szczęśliwie dzięki temu, że gmina ma obowiązek tworzyć stałe miejsca ewakuacji i myśmy takie utworzyli dwa w budynku przy ulicy Świdnickiej trzydzieści osiem. Te mieszkania zostały wyposażone w niezbędny sprzęt, między innymi kuchenny. Ta rodzina została w godzinach popołudniowych przekwaterowana właśnie do tego, do jednego z mieszkań przy ulicy Świdnickiej trzydzieści osiem i będzie w tym budynku, w tych mieszkaniu, w tym mieszkaniu zamieszkiwać do momentu, aż gmina przygotuje odpowiednie mieszkanie zastępcze.
Władze gminy nie wykluczają, że lokatorzy nie wrócą już do tego budynku. Jeśli nadzór budowlany zakaże jego użytkowania, zostanie on wyburzony, a rodzina, która go do tej pory zamieszkiwała, zostanie najprawdopodobniej przeniesiona do Goczałkowa.
I tą informacją żegnam się z Państwem. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.